Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj kolejny film, w którym prezentuję nie pranie, a trzepanie dywanu i to bardzo zakurzonego. Zapraszam do oglądania.
Lubuskie Centrum Czystości.
O, witajcie kochani. Właśnie jesteśmy dzisiaj tutaj przy stanowisku trzepania dywanów. Opróżniamy maszynę. Trochę się nazbierało. To jest tak może z kilku dni trzepania dywanów. W jednej komorze i w drugiej komorze. Za chwilkę wszystko będzie opróżnione. I przygotowałem dla Was bardzo ciekawy dywan do prania, ale najpierw trzeba go wytrzepać. O! Kawałek pokażę, wygląda tak. Frędzle idealnie czarne, prawie. Zakurzony. Wszystkie dywany w naszej pralni są trzepane przed praniem. Zwijam go i zaraz idzie na trzepaczkę. Tu jest wszystko poczyszczone. Kawkę zabiorę, żeby mi się nie przykurzyła. Zamykam komory. Obydwie są puste. Kładę dywan na trzepaczkę. Obroty ustawiam na maksimum, posuw na bardzo wolne i zaczynamy.
Ping! Maszyna wyłączona. Zabieram dywanik na razie na bok. Ważymy teraz cały kurz. Otwieram maszynę. Obydwie komory. Jedna komora. Druga komora. Teraz wszystko pozmiatam zmiotką. Czysty kurz. Trochę się nazbierało. Dużo też jest wysysane przez odciągi. Ale tego jest. Wytaruję wiaderko. sto czterdzieści gram. sto trzydzieści osiem, pamiętajcie.
Kurzu a kurzu. I zaś znowu sprzątanie zaraz i odkurzanie maszyny. Po takim egzemplarzu. Już czuję, że jest ciężkie wiaderko. I na wagę. trzy kilogramy dwieście dwadzieścia cztery gramy. Muszę zacząć sprzedawać ten kurz do Hollywood. Do starych horrorów będą używać. A teraz dywanik idzie w odpowiednie miejsce. Przy okazji pokażę Wam, ile dywanów czeka jeszcze do trzepania. Przywiezione no gdzieś w sumie w dwa dni. Ale idziemy dalej. Nasze ulubione miejsce. No brudny to mało powiedziane. Wszystko na tym dywanie jest czarne. Czarne wzory. Czarne frędzle. O, tu widać stało coś, co uchroniło dywan przed maksymalnym zabrudzeniem. I w tym miejscu dywan jest jedynie brudny.
Dywan jest już wytrzepany. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Teraz czekajcie na film z prania tego dywanu. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Kto nie subskrybuje, może zrobić to już teraz. I zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Cześć!